Najczęściej, gdy mówimy o zaginięciu, myślimy o jednej osobie, jednym imieniu, jednej twarzy oraz jednej historii. Ale czasem znika ktoś więcej, czasem znika cała rodzina. Dom zostaje zamknięty, światła zgaszone, telefony milkną i nikt nie potrafi odpowiedzieć na pytanie, jak to możliwe, że kilka osób znika bez śladu jednocześnie? To właśnie wydarzyło się w Polsce, gdy z dnia na dzień zniknęła rodzina Bogdańskich. Bez żadnego pożegnania z najbliższymi, bez listu, bez jasnego tropu. Dziś opowiem Wam historię jednego z najbardziej niepokojących zaginięć rodzinnych w Polsce. Cześć kochani, witam Was znowu bardzo serdecznie na moim podcaście kryminalnym. Stwierdziłam, że uda mi się jeszcze nagrać odcinek przed Nowym Rokiem. Mamy godzinkę 18, 31 grudnia. Zapewne wszyscy z Was przygotowują się już do Sylwestra. Chciałabym Wam życzyć wszystkiego dobrego w nowym roku. Mam nadzieję, że Sylwester będzie udany, spędzony ze znajomymi, z Waszą drugą połówką albo w gronie rodzinnym. I jeżeli podoba się Wam mój podcast, chciałabym Was serdecznie zachęcić do tego, abyście zostawiali łapki w górę i subskrybowali mój kanał, ponieważ pomaga to algorytmowi wypromować gdzieś tam moje filmiki, proponować je w polecanych, więc jeżeli doceniacie moją pracę, którą wkładam w te odcinki, proszę, abyście to zrobili i będę Wam za to bardzo wdzięczna. Możecie również zostawiać komentarze pod tym filmikiem i pisać do mnie na maila, jeżeli macie pomysły na kolejne sprawy, o których chcielibyście, żebym opowiedziała. Mail jest podany w opisie, tak jak nazwa kanału. I dzisiaj już sobie przejdziemy do naszej historii zaginięcia rodziny Bogdańskich. Więc rodzina Bogdańskich mieszkała w Starowej Górze w województwie łódzkim. Miejsce zdarzenia Było w kwietniu w 2003 roku, przed świętami wielkanocnymi. Rodzina Bogdańskich składała się z 5 osób. Krzysztofa, jego matki Danuty, która wymagała opieki na co dzień i mieszkała z rodziną Bogdańskim, z żony Bożeny i dwójki ich wspólnych dzieci. Mieli 16-letnią w dniu zaginięcia Małgorzatę i 12-letniego Kubę. A matka Krzysztofa mieszkała, bo wymagała, tak jak powiedziałam, pomocy, przeszła wcześniej udar i nie mogła już poradzić sobie sama. No i rodzinie Bogdańskich wiodło się bardzo dobrze. Krzysztof miał firmę, sprowadzał części komputerowe z zagranicy. No i ten interes kręcił im się bardzo dobrze. Na rynku polskim nie było dużej konkurencji. Mężczyzna bardzo szybko rozwinął to przedsiębiorstwo, zarobił sporo pieniędzy, kupił porządny samochód i wybudował dom. No i rodzina osiedliła się w Starowej Górze, jest to wieś pod Łodzią, i tam zamieszkali w tym domu. Jednak po czasie skończyło się Eldorado finansowe firmy Krzysztofa, bo na polski rynek trafiły chińskie znacznie tańsze zamienniki do części komputerowych i firma Bogdański zaczęła tracić bardzo dużo. Krzysztof ratował się tutaj wszelkimi sposobami, zaczął sprzedawać pirackie oprogramowania, próbował grać na giełdzie, jednak długi cały czas rosły, zapożyczali się u rodziny, u znajomych, no i odbierało to im po prostu ich życiowy spokój. Szukali rozwiązania. Założyli także biuro podróży. Bożena Bogdańska miała udać się do Wrocławia, aby przejść tam kurs, który miał pomóc przy rozkręceniu tego biznesu biura podróży.
I po powrocie Krzysztof miał zabrać Beatę i dzieci na święta do jej koleżanki mieszkającej w Niemczech na święta wielkanocne, a matkę Krzysztofa mieli zawieźć do znajomych w miejscowości Chojny. No i tutaj już zbliżamy się do dnia zaginięcia. I tak naprawdę było to bardzo niespodziewane. Nagle z rodziną Bogdańskich urwał się kompletnie kontakt. Nie przyszli do pracy, dzieci nie pojawiły się w szkole, telefony zaczęły milczeć, przestały odpowiadać. Początkowo zakładano, że mogło dojść do nagłego wyjazdu rodziny, być może spontanicznego, jednak szybko okazało się, że nic na to nie wskazuje. Policja przeszukała dom i w domu tak naprawdę wyglądało tak, jakby rodzina w popłochu opuściła mieszkanie. Zabrali tylko ze sobą dokumenty osobiste, bo śledczy nie znaleźli ich dokumentów osobistych w mieszkaniu. Nie opróżniono kont bankowych, nie zabrali wszystkich ubrań. Dom wyglądał tak, jakby mieszkańcy po prostu wyszli z niego na chwilę. Jedyne, co budziło wątpliwości śledczych, było to, że nie było ich dokumentów, paszportów, prawa jazdy, małżeństwa. Ale tak naprawdę mieszkanie wyglądało tak, jakby jeszcze przed chwilą tam byli, bo śledczy zastali w gniazdku wpiętą ładowarkę, w zlewie były brudne naczynia, w lodówce było jedzenie, w łazience były kosmetyki Bożeny i dzieci, i Krzysztofa. No ale jak się później okaże, 20 lat później nie wrócili nigdy oni już do tego domu. No i policja rozpoczęła formalne poszukiwania, sprawdzono monitoring w okolicy, połączenia telefoniczne, historię bankową, kontakty rodzinne. Problem polegał na tym, że nie było żadnego punktu wyjściowego. Nie mogli oni znaleźć powodu, dlaczego rodzina tak naprawdę z dnia na dzień zniknęła. I nie było nawet jasne, gdzie i kiedy Bogdańscy byli widziani po raz ostatni.
W domu rodziny nie znaleziono żadnych śladów walki, nie było żadnych zniszczeń, ani żadnych śladów krwi. Jednocześnie brakowało kilku rzeczy, takich, które sugerowałyby wyjazd, czyli tych dokumentów osobistych, ale nie ucieczkę. To tworzyło dziwną, niejednoznaczną sytuację. Dom nie opowiadał historii żadnej przemocy, więc wszyscy tak naprawdę głowili się, gdzie rodzina Bogdańskich się podziała. I teraz przedstawię możliwe hipotezy, które są brane pod uwagę w sprawie tego zaginięcia. Pierwsza hipoteza jest taka, że było to dobrowolne zniknięcie całej rodziny, że zaplanowali oni tą ucieczkę, że już wcześniej się do tego przygotowali i że być może wyrobili sobie jakieś nowe dokumenty ze zmianą tożsamości, z innym imieniem i nazwiskiem. No ale problem w tym, że taki scenariusz wymaga przygotowań i jakichś planów, a śledczy nie znaleźli na to żadnych wystarczających dowodów. W tych czasach jeszcze nie było strefy Schengen, więc w momencie, kiedy mieliby oni przekroczyć granicę, na pewno pozostałby po tym jakiś ślad i policja doszłaby do tego, że przekroczyli oni tą granicę w jakimś określonym miejscu. Drugą hipotezą, to jest zdecydowanie taka mroczniejsza teoria, zakłada ona przestępstwo z udziałem osób trzecich, że rodzinie mogło stać się coś złego i to nagle. No ale w domu nie ma żadnych śladów przemocy, nie znaleziono tam ciał żadnej z 5 osób, więc ta wersja nie ma także żadnych dowodów na jej potwierdzenie. Ale wiemy, że przez to, że firma tak naprawdę splajtowała, firma Krzysztofa z tymi częściami komputerowymi i były pogłoski, że mężczyzna zaczął się zadawać z ludźmi z mafii, z jakimś takim szemranym towarzystwem i że tam się zapożyczył. Bo przed wyjazdem Pożyczyli oni ogromną sumę, która wynosiła prawie 1 000 000 złotych, więc może po prostu komuś się naraził, jakimś nieodpowiednim osobom i te osoby chciały ściągnąć dług. No ale z drugiej strony, w momencie, kiedy Krzysztof już nie żył i jego żona i jego dzieci, jak ten dług mogli oni ściągnąć? No w żaden sposób. Ale wiemy też, że te pożyczki, bo to nie była jedna pożyczka, one wszystkie sumowały się do kwoty miliona, ale że wzięli oni także pożyczkę z banku, zastawiając pod nią swój dom. No i po prostu w roku 2003 banki jeszcze nie sprawdzały tak czyjejś zdolności kredytowej i oni dostali ten kredyt pod zastaw tego domu. No więc była to ogromna suma, która dzisiaj 1 000 000 złotych to jest bardzo dużo, a w tamtych czasach no było to jeszcze 10 razy więcej. No i ostatnia hipoteza, trzecia hipoteza, no to konflikty prywatne. Może doszło do jakiegoś konfliktu prywatnego między Krzysztofem a jakimś jego kontrahentem albo klientem jego firmy i chciał się on zemścić na rodzinie. Ale to też jest, tak naprawdę łączy się z drugą hipotezą, że w jakiś sposób oni zginęli, że była to chęć zemsty kogoś z otoczenia Bogdańskich i że wyrządził tej rodzinie krzywdę. No i śledztwo tak naprawdę utknęło w miejscu. Mamy rok 2025. Oni zaginęli w roku 2003, więc mija już 22 lata, zaraz tak naprawdę 23. Z czasem ta sprawa zaczęła cichnąć w mediach. Poszukiwania cały czas były przedłużane, gdzieś tam cały czas starano się szukać tej rodziny, ale bez skutku. Żadnych odpowiedzi nie przybywało. Rodzina Bogdańskich pozostała oficjalnie uznana za zaginioną, bez jednoznacznego scenariusza, bez winnych i bez finału tej sprawy. No i pojawiają się jeszcze jakieś tam tropy na przestrzeni tych 20 lat.
Niepokoiły, zastanawiały dwie rzeczy, bo śledczy w sytuacji, kiedy przeszukiwali dom, sprawdzili komputery znajdujące się w domu rodziny Bogdańskich i zauważyli, że ktoś wymontował dyski twarde z komputerów znajdujących się w ich domu. I jeszcze była taka jedna sytuacja, że w pamiętniku córki Bogdańskich, który również został w mieszkaniu i znaleziono go podczas przeszukania, znaleziono wpis, w którym dziewczynka napisała, że wspólnik taty przeszedł już granicę. No i tutaj nasuwa się pytanie, czy była to granica kraju, czy może była to po prostu jakaś przenośnia, że przeszedł granicę w jakiejś określonej sytuacji życiowej, tak? Ale jest to bardzo zastanawiające, dlaczego wymontowali dyski twarde z komputerów i dlaczego zabrali swoje dokumenty. No i tutaj te dwie rzeczy najbardziej skłaniają mnie ku uwierzeniu, że ta pierwsza hipoteza, czyli że ta ucieczka jest najbardziej racjonalną i prawdopodobną hipotezą, którą możemy przypuszczać w tej sprawie. Ale bardzo niepokoi mnie ta sytuacja, ta sprawa i w ogóle, że mogła zaginąć cała rodzina pięcioosobowa i nawet po 22 latach nie odnaleziono żadnego śladu, gdzie oni mogą przebywać w tym momencie. No nic, jakby zapadli się jak kamień w wodę. I jest to, chciałabym zaznaczyć, jedyna taka sytuacja w Polsce, bo za granicą zdarzały się już takie sytuacje, ale jedyna taka sytuacja w Polsce, gdzie znika cała rodzina. No i tutaj już przejdziemy sobie do zakończenia tej sprawy. Chciałabym to tak podsumować. Zaginięcie jednej osoby jest tragedią. Zaginięcie całej rodziny jest czymś, co podważa nasze poczucie bezpieczeństwa. Bo jeśli mogą zniknąć wszyscy, bez śladu, bez hałasu, bez odpowiedzi, to znaczy, że świat nie zawsze zostawia po sobie wyjaśnienia. Rodzina Bogdańskich zniknęła, a wraz z nią pewność, że każda historia musi mieć zakończenie. No i tutaj już kończąc ten odcinek, tym akcentem chciałabym Wam bardzo serdecznie podziękować, że byliście ze mną i chciałabym Was Chciałabym Was zaprosić na kolejny odcinek, który pojawi się, podejrzewam, za 2-3 dni. Zależy, bo jeszcze nie wiem, o jakiej sprawie następnej będę chciała opowiedzieć. Podejrzewam, że będzie to również sprawa z Polski, bo mają one większy odbiór i po prostu do podcastu z Polski widzę, że filmiki mają więcej wyświetleń, jest większa oglądalność i jakieś tam zaangażowanie, jeżeli chodzi o ich treści. A w tym momencie chciałabym Wam życzyć miłego wieczoru i udanego Sylwestra. Słyszymy się w już nowym roku. Do zobaczenia.